Dzień dobry, Aniu. Dzisiaj spotkaliśmy się, żeby podsumować yy, sytuację.
Witam Ciebie.
Jest lato, teraz jeszcze piękny dzień i tak jak widzieliśmy na ulicach albo, albo nad morzem, ludzie otwarci, bez masek, bez ubrań nawet, opalają się tak i, i jakoś tak widzę, taka normalność zapanowała.
Lekko ubrani.
Myślisz, że ta normalność może zapanować dalej? Że, że będziemy w tej normalności, da się już odwrócić się, czy to jest tylko tyle, to co ja zauważam, że padła komenda. Wstać, no to wtedy wstają. Paść, położyć się, czołgać się, ubrać maski yy, i tak się zachowywać. Czy to jest taka normalność, że, którą ludzie zauważyli i chcą tej normalności, czy dalej chcą tych poleceń?
Jest jedna grupa ludzi, którzy idą swoim, jakby swoim rytmem, swoim krokiem i nie oglądają się na mass media, na propagandę i zdejmują w końcu, czyli powstają z kolan i, i nie chcą, z kolan tak, i nie chcą, nie chcą, nie chcą więcej w tym świecie iluzji i fałszu być.
Powstają z kolan niewoli. <laughs>
I zaczynają budować swój własny, naturalny, prawdziwy, wolny świat. A jest część ludzi, którzy, którzy bez komendy żyć nie potrafią, tak jak w wojsku, na komendę będą wszystko wykonywać i posłusznie, bez względu na to, czy jest to prawdziwe, czy nie. To oni zostaną w tym świecie Matrixu.
Kiedyś nawet jak rozmawialiśmy wcześniej z sobą, mówimy, że mamy jakby dwie, dwa bieguny. Jasność i ciemność. Ja pamiętam w dziesiątym roku, bo to już zaczęło się od tych Rockefellerów i tak dalej, kiedy już podpowiadano, że od dwunastego roku nastąpi koniec świata. I wtedy mnie wykorzystywano, ja powiem wykorzystywano, bo telewizje te, co dzisiaj są media te państwowe, nagrywały ze mną w T V N, były to w programie Polsatu, były to inne programy, gdzie w Warszawie nawet w dwa tysiące dziewiątym roku mówiono o końcu świata.
Mhm.
I wtedy oni sobie założyli, że ten koniec świata będą, za, będą ciągnęli od dwunastego roku. I jak ludzie zareagują na ten koniec świata? No i bardzo, ja powiem, że reagowali z, bardzo lękowo. Nawet dziennikarze, którzy prowadzili ze mną program w telewizji, były na, na Polsacie, bardzo się przejęli tym, co to będzie.
Mhm.
Ja w, w, w dwa tysiące jedenastym, dwunastym, a nawet dwunastym roku, kiedy już to miał się zbliżać ten koniec świata, tylko że nikt zapomnieliśmy, że to jest pewien proces, nie jest to nagły koniec świata.
Ale już wtedy e, pokazywałem, jak wygląda hipnoza i że w hipnozie wszystko jest możliwe, osiągalne, że po tym końcu świata i tak słońce świeci, nowy dzień powstaje i tak dalej. Byłem na takim wnocie w Warszawie, to było z osiemset osób, bilety po tysiąc złotych były. Była cała sala przeładowana tych ludzi wystraszonych. I tam można było widzieć w dwa tysiące dziesiątym roku, jak ludzie bali się czegoś tego końca świata. Ale ja po każdym tym pokazie pokazywałem, że jednak następuje dzień, radość. Takie jasnowidzenia robiłem w piramidach w Bełchatowie, w Rybniku u pani Ireny Milimonki, a w Bełchatowie u Mirosława robiliśmy, bo tam kursy prowadziłem i jasnowidzenia w piramidach pięknie nam wychodziły. No i powiem, że, bo to można zobaczyć na filmach moich, te jasnowidzenie w piramidach pod tytułem można znaleźć i tam można widzieć, że nigdy nie kończyłem końca tego mojego seansu poprzez ciemność, koniec, beznadziejność, że niebo zachmurzone, ciemne, już nie ma sensu życia, koniec dnia, koniec życia, już nie ma perspektyw przyszłości.
Mhm.
Nigdy takich sugestii nie poddawałem, a wręcz przeciwnie, że wschodzi słońce, zaczyna się nowy dzień i po, po nocy, po burzy następuje piękno, słońce wschodzi i tęcza na niebie, która daje energię nam poprzez siedem kolorów, bo to są kolory tęczy, które podładowują nasze, naszą energetykę.
Mhm.
I, i zawsze mówiłem, i to my doczekaliśmy tego teraz, jakby, jak widzimy na ulicach teraz, że ludzie jednak ten słońce zaświeciło po tej ciemności, ale znowu przyjdzie ciemny, ciemny dzień. W dwunasty rok, jeszcze dopowiem, kiedy to oni przygotowali nas, masoni, do tego końca świata, już <clears throat> latem odbyła się olimpiada w Londynie, olimpiada, gdzie na olimpiadzie, na tym stadionie w Londynie wystąpili właśnie, teatr był przedstawiony, jak ludzie będą zachowywali się tam i to można sobie obejrzeć. I tam były wszystkie aspekty pokazane.
Dokładnie ta sytuacja, która ma obecnie miejsce, dokładnie była pokazana.
To było w, w olimpiadzie. Na olimpiadzie.
Kropka w kropkę.
Ta masonka królowa siedziała taka dumna, tam ją pokazywali, ten, ten z tą czupryną, pół człowiek, pół baba, Johnson Borys, czy jak on tam rozwichrona <laughs> Ta, takie do tego, wpatrywał się w to i tam, ale jego na scenie nawet pokazano, jak tam wychodzi taki właśnie rozczochrany facet, który...
Boris Johnson. <laughs> Tak, to był taki świat Armagedonu, świat czarny, tajemny, straszny, ponury.
Dla, dla, powiem osobiście, że ja jak oglądałam to roz, otwarcie tej olimpiady, to mnie się to wydawało wszystko science fiction, że jest to, że jest to świat.
No proszę. I dlatego szukajcie prawdy w science fiction. W bajkach poszukajcie prawdy.
Tak,
Wszystkie bajki mają podtekst tego, co jakby widzenia, jak jest.
tak.
One nie wzięły się tak znikąd. Ktoś to przeglądał. Jeżeli chcemy widzieć, jaka będzie, jaką planują, nie znaczy, że będzie, bo to nie jest prawdą, że tak miało być, jak oni pokazywali w dwunastym roku, Aniu, bo to nie jest prawdą, to tylko ich był scenariusz. A ludzie dołożyli swoją rękę do tego scenariusza, dołożyli, bo gdyby nie ludzie, nie byłoby tego.
Na pewno nie i na pewno ta sytuacja nie trwałaby tak długo, gdyby bez naszej zgody. I my...
A nasza zgoda jest i dlatego my patrzymy na tych ludzi na dole, jakie są ciemniaki. Przepraszam za słowo, jak psycholog mówi.
Mhm.
Jest to ludzie na niskim bardzo poziomie wibracji, stanu świadomości. Co im się każe, jak dzieci się zachowują. Dlaczego ja mówię, że nieraz trzeba dziecku powiedzieć, że źle ty myślisz, że popraw się i tak dalej, żeby on przestał tak myśleć, bo będziemy utwierdzać w przekonaniu, że tak ma być, że tak musi być, bo inna nie ma wyjścia, bo to nie my decydujemy, to o nas decydują, rodzice, szkoła, wszyscy decydują o nas, a my jesteśmy bez, bez, bezwinni w tym wszystkim. Musimy robić to, co jest i dlatego ludzie, to co mówię na ulicach, to, że my pięknie widzieliśmy teraz tych ludzi, które bez maska na, na plaży, którzy się kąpią, nie ma do, do tego w masce nikogo, żeby wchodził do wody. Patrzymy na ten świat. Boże, to wrócił świat. I pytam, Aniu, myślisz, że tak będzie dalej? Ale powiedziałeś, nie, nie będzie. Przyjdzie, przyjdzie, ale nie przyjdzie jesień.
Będzie.
I znowu przyszła ta jesień ciemności, ale będzie tak, jeżeli pójdziemy tą drogą jakby tutaj, która zaczęła się w dwunastym roku. Tej jasności i ciemności. Pójdziemy tą drogą.
Świat, cywilizacja śmierci upada, czy chcemy, czy nie, ona upadnie i stworzy się nowa cywilizacja życia. I ta cywilizacja to będzie dopiero cywilizacja pełna miłości, szczęścia, radości.
No ale już tu muszę wtrącić, mam inne zdanie, że jeżeli te dwa bieguny będą, jedni pójdą w jasność, drudzy ciemność, to my nie znaczy, że będziemy iść inną drogą, my będziemy wokół siebie, ale będziemy rozpoznawać tych ludzi biednych, nieszczęśliwych, zagubionych, zamaskowanych, a my będziemy w w jasności.
Tak. Tak.
I ten stan świadomości nasz się troszkę rozdzieli. Jakbyśmy widzieli tu dwie drogi.
Mm.
Oni wcale nie znikną z naszego życia, bo to są nasi bracia, siostry, które są do tego i ich myślenie będzie takie bezradne, dziecinne.
Nie, oni będą funkcjonować.
I będą dalej czekać, aż przyjdzie Bóg, który wyzwoli. Bo widzisz, psychopaci mają to do siebie, że kiedy zadają ból i zadają tobie Tobie jeszcze nadzieję, że z tego bólu wyjdziesz, jeżeli będziesz posłuszny. My damy ci lekarstwo, bo ty jesteś chory i musisz nas słuchać. I my czekamy to lekarstwo jak na błogosławieństwo, bo oni, bo oni chcą nas uratować, oni chcą nam pomóc, bo przecież to jak to, władza nas karmi, nas żywi, dba o nas wszystko i nam daje. Rząd nam daje, władza daje, oni nam dają.
Nikt nam nic nie daje, to jest wszystko nasze, bo my płacimy podatki i to my tworzymy dobro narodowe. I nikt nam łaski nie robi. I, i raz na zawsze ludzie powinni, powinni sobie uzmysłowić, że wszyscy, cały majątek gospodarczy państwa należy do nas i to my od naszych podatków zależy, jak bogate będzie nasze państwo i co możemy z tym fantem zrobić. Żadna władza nie ma prawa, oni sobie w tej chwili uzurpują.
Nie ma prawa dawać tego, co jest nasze. I pamiętam wypowiedź, bo tak nie było i dawno, bo to już prawie po dwadzieścia lat temu Thatcher w Londynie powiedziała, że wy nie myślcie, że my mamy pieniądze, że my wam dajemy pieniądze, bo nam rośnie to, wy mamy, my mamy tylko wasze pieniądze.
Tak,
To są wasze pieniądze, a my możemy im pomagać, rozdzielić i wy macie w tym mieć udział.
tak.
I to była mądra wypowiedź tej, te, tego właśnie.
Jeśli państwo coś da, załóżmy pięćset złotych, to zabierze tysiąc pięćset. I to są wszystko nasze pieniądze. <clears throat> I omamianie ludzi, że państwo nam coś daje, jest takie dobrotliwe, to jest jedno wielkie oszustwo. I jeśli sobie ludzie w końcu uświadomią, że to są nasze pieniądze i to my tak naprawdę decydujemy, komu i ile dać, a najlepiej przestać nam zabierać i przestać nas okradać, a nasz byt i nasze warunki życiowe diametralnie się poprawią.
Tak, i dlatego widzisz, to posłuszeństwo tych ludzi chyba będzie dalej, ale nie pójdą w, w jak mamy plus i minus, wektor mamy i mamy pośrodku zero i schodzimy albo na minus, albo na plus.
Mhm.
I powiedzmy, no i tak ta droga idzie do Boga, tylko dłużej idzie ona, bo one gdzieś tam schodzą się u źródła. No a ja myślę, że bardziej wolę y, tą drogą do źródła pośpieszać jasną, gdzie jest światłość, jasność, uczciwość, prawda, nadzieja i miłość.
Mhm.
Jak Ruski mówi, y, mira, to jest mir to jest spokój, nadzieżda, nadia, a miłość, lubow jest. Lubow, nadzieżda i mira, ira, wira. To jest wiara.
Wiara. Wiara, nadzieja i miłość.
Tak, i tą wiarą, nadzieją. Także myślę, że no, doczekamy się tego jeszcze końca roku i, i myślę, że, że tutaj Jeżelikolwiek jesienią, bo akurat dla nich jest to okazja, bo jeżeli przyjdzie październik, wiesz, i w październiku jest osłabienie odporności ludzi, bo wiemy, że październik i marzec mają te wahania.
No, jest to naturalna, fizjologiczna reakcja organizmu i to jest, zawsze tak było, jest i, i będzie. To jest, to jest naturalne. Myślę, że część ludzi, że już dostatecznie duża liczba ludzi podąży za tym nowym, nowym życiem, nowym bytem.
No bo w tamtym roku mają przykład, co był październik, jak był zamordyzm, tak? Pokazane, ile ludzi umiera i tak dalej, bo przyszedł październik. To wiadomo, że największa umieralność w roku to jest październik i, i marzec, bo to jest spadek odporności po przesileniu jesienno-zimowym i zimowym i wiosennym. Wtedy mamy, mamy te wahania i, i, i ludzie wtedy odchodzą z tego i tak było. Okres odpo- spada odporność, pojawia się grypa i, i ludzie do, odchodzą z tego świata. Myślę, że, że jednak po tej, po tej nocy nastąpi dzień.
Myślę, że tak, że nigdy nie jest tak, że zostanie tylko ciemność. Ciemność zostanie dla tych, którzy zechcą zostać w tej ciemności. Świat Hadesu i tak musi istnieć i tak.
Hadesu tak, no bo to jest jednak podziemny świat ciemny, niech oni sobie żyją, bo dla mnie, czyli niech żyje mrówka, krówka, robaczek, ślimaczek, niech żyje mason, niech żyje ja, niech żyje nawet kosmita, choć nie wiem, czy oni nie mają wpływu na to, jaki mają wpływ na dzień dzisiejszy, na nasze tu zachowanie.
Tak. To też jest potrzebne do życia.
Może im potrzeba tak dużo tej ziemi, tym kosmitom, że ta depopulacja idzie w całości w tej chwili, na, na skalę masową posuwa się. No to już o tym lekarze powinni mówić, o tym lekarze, o tym, o ekonomii, ekonomiści, o prawu, łamanie prawa powinni prawnicy mówić, o, <clears throat> o czym jeszcze na każdej dziedzinie, banki, pieniądze, to powinni bankowcy mówić, a my tu mamy się wymądrzeć na tym.
No tyle o...
Ja mówię ze swojego podwórka i, i ciebie jako medyka też motywuję na tym, jak ty to wszystko obserwujesz wśród ludzi w szpitalach na przykład waszych, gdzie jesteście, czy tam jest taki, no w stosunku do pacjentów chyba jest zamordyzm, co?
Na pewno jest, jest reżim, są to chore zasady, no ale no tak jest jak jest. Tego nie przeskoczymy, tak? Dopóki ludzie nie podniosą się i nie, nie powiedzą, że jest to gwałcenie praw podstawowych, przede wszystkim praw konstytucyjnych, to będzie się to dalej działo i dalej toczyło i będą dalej z ludzi, z ludzi wariatów robić i Z chorego będą robić, chory nagle się stanie zdrowy, a zdrowy nagle stanie się chory.
To, jak słyszałem wypowiedź właśnie tego Borysa Johnsona, jak się wkurzał i mówił do, do tego, aż tak, ale z kartki czytał, co prawda, bo może ma krótką pamięć, co miał powiedzieć, ale jego naj...
Mhm. Bo oni nie mają tak naprawdę nic do powiedzenia. To tak jak i w kościele. Ksiądz zamiast głosić Słowo Boże, to czyta z kartki.
Nie mają.
Ktoś mu napisał i on to musi przeczytać.
No i, i wtedy bardzo z kartki czytał oczywiście, no i denerwował się, że jak ci anty, powiedzmy, szczepowkowcy tam inni e, e, będą przeszkadzali. My chcemy wprowadzić świat nowej, nowej ery nanochipów, gdzie ludzie bez nóg będą chodzili, bez głowy będą mieli głowę, bez uszu będą słyszeli, bez oczu będą widzieli i, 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 i tak technologia nanochipowa rozwinięta jest w Anglii, jak on twierdził, bo ma swój kraj, że w Anglii, że to e, ludzie muszą zrozumieć, że to jest przyszłość świata, nanochipy. No ale wtedy powiem, a ja zadaję sobie, a gdzie w tym wszystkim jest człowiek?
Człowieka nie ma. To ma być, to ma być Robocop, który wykonuje li tylko i wyłącznie polecenia e, i albo się w, albo w tym Matrixie y, będzie jak zegarek chodził, czyli zgodnie <clears throat> z założeniami i pod pełną kontrolą i sugestią, a jeżeli nie, no to będzie wyautowany z tego społeczeństwa czy cyber, cybernetycznego.
No ja tak się, nie ma człowieka.
Człowieka tam nie ma.
Tak jak teraz ja dostałem w prezencie taki zegarek, on tam coś, i to jest tutaj, pokazuje, jak to wygląda, ten właśnie, który pobiera informacje, o tu jest taki migawka, moje informacje o moim stanie zdrowia, o moim zachowaniu, nastroju i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Czyli co tu mamy? Tu mamy tak o badanie tętno, puls, tętno, puls, ciśnienie, zaraz jeszcze, jeszcze. I tu jest, ile kroków robię i jaki mam sen, to wszystko mi pokazuje, sprawdzam, ile w ciągu dnia biegam, chodzę i co tu jeszcze ma. Także wszystkie parametry szczytuję z mojego ten i ono jest tu. Niby ten zegarek nic by nie, nic nie tego, ale ja dowiedziałem się, że ten zegarek jest połączony z moim numerem telefonu. I to, co tu są informacje, one jest nie tylko dla... One są w chmurce u góry.
A ta chmurka gdzie jest?
A ta chmurka gdzie jest, proszę Państwa?
<laughs>
No gdzie jest ta chmurka? Kto ma do niej dostęp?
Jesteśmy pod pełną kontrolą dwadzieścia cztery godziny.
dwadzieścia cztery godziny, czy ja w tym śpię, czy ja jem, czy ja przyjadłem się, czy jakie, jakie mam do tego i tak dalej.
Jakie preferencje mam?
No, I jeżeli, jeżeli oni mnie odbierają, odbierają, to znaczy, że no ja bym powiedział, że ja nic złego nie robię, ale jak chcą wiedzieć, czy ja śpię w tym czasie, a może bardziej nastrój chodzi, wtedy czerwona aura pojawia się, jak ja jestem wściekły, jak ja się do tego. I to wszystko, bieganie nawet tu jest.
Tak.
I teraz wyobraź sobie, to mamy w tej chmurce. I teraz to jest aplikacja, jakby nie było. Ja tak rozumuję po swojemu. I teraz, jeżeli to nam zabiorą, bo niepotrzebne, bo już nie potrzeba, bo ty w tych nanochipach masz wszczepione w siebie już to, tą aplikację.
Tak, no dążą do tego, żeby, żeby były właśnie tak zwane mikro nanochipy, które będą zawierały wszystko, że nie będzie potrzeba nam ani dowodu, ani bank, karty bankomatowej, niczego. Wszystko będzie w jednym. Łącznie z tym yy, nawet yy, yy, dotyczących naszych zakupów, czyli wszystko tym jednym nanochipem będziemy yy, mogli się posługiwać i jednocześnie oni będą nas mieli pod pełną, pełną kontrolą.
Czyli tak jak Bóg nas stworzył, czy jak przyszliśmy nago i będziemy nago podłączeni pod, pod komputer.
Tak,
Komputer będzie mną kierował, tak?
tak, kierował, tak.
Moimi myślami, jak mówi jeden z młodych ludzi, co się, co się pan boi?
Nastrojami.
No wie pan, jak pan będzie się do tego, w domu jest zimno, to pan pomyśli teraz, że chce pan, żeby było ciepło i połączy się zaraz, impuls pójdzie, że chce pan ciepło i połączy się z komputerem. No, tego typu. Ja myślę, że no dobrze, jak ty jesteś leniwym, to niech ci to służy, ale ja sobie mogę przyjść i włączyć to ciepło.
Jest rzesza ludzi, którzy zachwycają się tymi tego typu gadżetami, nie mając tej świadomości, że <clears throat> tak, taka tak zwana niewinna zabawka, nowość technologiczna, tak naprawdę służy przeciwko nam. Patrząc z perspektywy czasu na to wszystko, co, co, co jest nam udostępniane i cały czas unowocześniane, to ma tylko jeden cel. W zupełności przyporządkować, kontrolować każde istnienie ludzkie na świecie, na tej ziemi.
Tak, ja myślę, że kwestia kontroli jest jedna, tylko że oni to kontroli nikt nie podgląda, bo tego robią, jak to tak zwane te,
Tak zwana inteligencja.
tak, inteligencja sztuczna mówią. I ona kontroluje nas i będziemy rozmawiać z nią, tylko że oni, kiedy będą mieli mnie na, powiedzmy, na dłoni i wtedy mogą dosięgnąć do moich informacji i wszystko o mnie powiedzieć, prawda?
I mogą również blokować nasze czynności, nasze,
A fizjologiczne czynności biologiczne mogą, mogą blokować.
Wszystko mogą blokować. To, że my mamy jakieś pragnienia, to mogą nam zablokować, żebyśmy nie mieli pragnień. To, że chcemy sobie coś kupić, to nas zablokują i też nie będziemy mogli sobie kupić. A to, że na przykład y, chcielibyśmy sobie pospać, to nas będą wybudzać. Jeżeli tylko będziemy nieposłuszni, to będą na nas różnie oddziaływać.
Wobec tego dziękuję, Aniu, na tak piękny wykład, który tam nam wygłosiłaś na temat tutaj zachowań ludzkich, czystych, nie tylko w Polsce, ale w świecie. Myślę, że jeszcze nie raz się spotkamy.
Myślę, że tak.
Dziękuję Państwu i polecam się tutaj z moimi nagraniami autohipnozy, jak za każdym razem proponuję.
Dziękuję Państwu.
Pod koniec filmu macie Państwo filmik z tymi nagraniami. Proszę sobie wybrać i dać lajka, wystarczy pod moim filmikiem. A jak będą do zapytania do pani Ani, to pod moim filmikiem będzie pilnowała to również to kontrolowała i chętnie odpowiemy Państwu na Wasze pytania, jeżeli interesują tego typu programy.
Tak.
Panel dyskusyjny z Kaczorowskim. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Bye. Do następnego.
Bye, bye.